No dobrze, teraz druga część tego zadania. Mamy wyznaczyć długość krawędzi podstawy tego z rozważanych graniastosłupu, którego pole powierzchni całkowite jest najmniejsze. Ja sobie tutaj sprowadzę ten wzór do wspólnego mianownika. Wtedy tutaj tak po skosie to wymnożę sobie, czyli będę miał a do trzeciej pierwiastku z 3 plus w sumie nie obliczyłem sobie wcześniej, ale 13 824 13 824 razy 2 27 648. Wybaczcie, że tak się zawahałem, ale trochę już siedzę nad tymi zadaniami i chęć do liczenia w pamięci maleje wraz z upływem czasu. I teraz tak, obliczymy pochodną czegoś takiego sobie. Także ja może dopiszę tutaj. No i pochodna to tak będzie. Pochodna góry. Pochodna góry to jest 2 pierwiastki z 3. Oczywiście 3 pierwiastki z 3. A kwadrat. Pochodna z liczby to 0 razy dół. Minus góra razy pochodna dołu. Pochodną dołu jest 2, także od razu sobie przez 2 przemnożę. 2 pierwiastki z 3a do trzeciej. Tutaj będzie minus i kolejne razy 2, także no, trochę ta liczba nam rośnie. 27 648 razy 2 to mamy 55 296 pierwiastków z 3 przez kwadrat mianownika. Czyli tak, tutaj nam się robi z tego 6 pierwiastków z 3a do trzeciej, czyli ta pochodna nasza ostatecznie przyjmie wzór 3 pierwiastki, przepraszam, 4 pierwiastki z 3a do trzeciej minus 55 296 pierwiastków z 3 na 4a kwadrat. <clears throat> No i tak. Warunek konieczny, który musimy spełnić, no to zerowanie się tej pochodnej. Mianownik nam się nie wyzeruje, także biorę pod uwagę tylko i wyłącznie licznik. 4 pierwiastki z 3a do trzeciej minus 55 296 pierwiastków z 3 równa się 0. No i 4 pierwiastki z 3a do trzeciej równa się 55 296 pierwiastków z 3. Dzielę sobie przez 4 pierwiastki z 3. No i mam w tym momencie wynik, że a do trzeciej to się równa 13 824. I co to oznacza? No musimy policzyć pierwiastek trzeciego stopnia z tej liczby, a pierwiastek trzeciego stopnia z tej liczby to jest Już Wam mówię. To jest 24. Co mi się trochę kłóci tutaj z tym A. Bo jest od 0 do 8 pierwiastków z 3. Ok. <clears throat> Czyli tutaj tak, liczę to nie pierwszy raz. Kolejny raz wychodzi 24. To oznacza, że tutaj nie będziemy się opierać po prostu na minimum w tym momencie. To znaczy, już mówię Wam, o co chodzi. Mamy tutaj sobie 24. No i to będzie nasze minimum w tym momencie. Tylko nasza dziedzina jest gdzieś tutaj od 0 do 8. No i tylko na tym przedziale tutaj będziemy operować. No i teraz chwila, moment, co tu się dzieje, tak? No dzieje się to, że po prostu musimy w tym momencie rozważyć ten przedział, który jest z dziedziną. Czyli naszym polem minimalnym będzie po prostu P od 8 pierwiastków z 3. Czyli w tym momencie mamy to A nasze, że ono będzie równe, przepraszam, tu pierwiastek z 3 uciekł, 8 pierwiastków z 3, czyli no to pole nasze minimalne to jest pole od 8 pierwiastków z 3. Czyli policzmy je sobie. To do kwadratu to jest 64 razy 3, czyli mamy 192 pierwiastki z 3 na 2 plus 13 824 pierwiastki z 3. A, nie wytłumaczyłem się, czemu od tego będzie minimum. Bo ta funkcja tutaj, skoro ta pochodna jest ujemna, to ona na tym przedziale cały czas maleje. To oznacza, że im bliżej się zbliżam tego 24, tym ten wynik będzie mniejszy. Czyli w tym momencie ta najmniejsza wartość, jaką mogę osiągnąć, będzie dla 8 pierwiastków z 3, bo jest jak najdalej oddalone od zera, czyli cały czas dążąc do tego punktu ta funkcja maleje. I tak, przez 8 pierwiastków z 3. I tak. Mamy 96 pierwiastków z 3 plus, no i tutaj się przyznaję, że w pamięci ja mam ochotę liczyć, na 8 to jest 1728. No i w takim wypadku byłby to ten wynik, bo też tą pochodną, przyznaję się, sprawdzałem na nie jeden sposób i za każdym razem to wychodziło to samo, to minimum, także no wychodziłoby na to 8 pierwiastków z 3 jest na pewno mniejsze od 24, no bo to jest No niecałe 16 pewnie wyjdzie. No także taka dość nietypowa sytuacja, bym powiedział, w tym momencie, w tym zadaniu. No i to myślę, że mogło zaskoczyć. Mogło wiele osób tutaj trochę zakręcić, co tu się dzieje. No dobrze, to słyszymy się. To w sumie jest ostatnie zadanie, ale nie nagrywam ich w kolejności. Także jeszcze dwa mi pozostały. Także mam nadzieję, że do usłyszenia. Do zobaczenia.